Grze najwięcej, bo e, jeżeli spędzisz dużo czasu przed grą. O, proszę. Zmieniłem na trzy i od razu jebnięcie. E, bo ja tak naprawdę no, myślę, że grając po godzinkę, dwie dziennie też idzie zrobić level fishingu. Oczywiście dużo dłużej wam to zajmie niż granie, czy na przykład dziesięć godzin dziennie. Ale e, też wbijecie ten poziom, bo i zarobicie hajs, bo myślę, że tak granie już dwie godziny dziennie to już naprawdę łatwo jest hajs też zarobić, bo tutaj jest właśnie ważna licencja, żeby ją odrobić, a na Michigan jak już jesteście, albo na Emeraldzie, e, chociażby, chociaż na Emeraldzie trochę dłużej odrobienie tej licencji. Ale na Michigan tak naprawdę odrobienie licencji to jest jedna siatka, a potem zarabiacie, więc e, robiąc... Znaczy oczywiście chodzi mi o siatkę taką e, od siedemdziesięciu do stu kilo. Bo jak już macie na sto dwadzieścia, to już w ogóle jest zajebiście. O, mamy okonia. Unikatowy, sto siedemdziesiąt kilo prawie, dziękuję. Jest i on.